Jednym z dwóch ważnych gamingowych wydarzeń odbywających się w Poznaniu jest P G A, czyli Poznań Game Arena. Jest to wydarzenie, podczas którego do Poznania przybywają studia deweloperskie, aby zaprezentować nowe tytuły, ale także sprzęt. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim to wydarzenie miało miejsce od siódmego do dziewiątego października. Oprócz twórców do Poznania przyjeżdżają także ludzie z całej Polski, żeby spotkać się ze swoimi znajomymi, wziąć udział w turniejach, posprawdzać nowe tytuły, ale także porozmawiać osobiście z deweloperami. Każdego dnia można było przejść się między stoiskami, kupić różne gadżety związane z ulubionymi grami czy filmami, ale oprócz tego na każdy dzień był określony terminarz. Standardowo odbywał się konkurs cosplayerów, gdzie zwiedzający poprzebierali się za swoich ulubionych bohaterów, otrzymywali nagrody, było kilka wykładów, wśród których można było posłuchać o polskich wynalazcach, ale także mistrzostwa I T. Dodatkową atrakcją, która towarzyszyła targom, był koncert muzyki z gier, który odbywał się o dwudziestej siódmego października, na który trzeba było kupić dodatkowy bilet. Poza koncertem można było dodatkowo wybrać się na Game Industry Conference, gdzie można było poznać branżę od zaplecza, biorąc udział w wykładach. Jednak większość zwiedzających ruszyła do określonych pawilonów, żeby poznać i wypróbować nowe tytuły, w tym i ja. Całe wydarzenie miało miejsce w sześciu pawilonach, plus oddzielnym pawilonie, gdzie można było zjeść. Już na samym początku podczas wchodzenia do pierwszego pawilonu witał nas wielki billboard z gry Medieval Dynasty, gra, która była wydana przez polskie niezależne studio już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Pawilon, gdzie można było zamówić sobie coś do jedzenia, był ogromny, w którym znajdowały się food trucki z zapiekankami, pizzą czy frytkami. Poza tym można było stamtąd obserwować, co dzieje się na scenie głównej, ponieważ ekran był zawieszony pod sufitem. Jednak ten pawilon był tylko krótką przerwą w całej podróży po targach. Naprzeciwko tego były rozstawione stoiska z gadżetami, zabawkami, kubkami czy koszulkami. Oprócz tego można było kupić Mystery Box albo Pixel Boxa, na którego ja się skusiłem. Dużo było stoisk związanych z mangą czy anime i tak naprawdę można było kupić każdy gadżet, który był z tym związany. Dla mnie osobiście najciekawszym stoiskiem jednak, szkoda, że takim małym, było miejsce związane z grami retro. Było poustawione tam kilka automatów do gier, gdzie można było spróbować się w starych bijatykach takich jak Street Fighter albo Mortal Kombat. Poza tym można było sobie kupić starą konsolę albo gry na nią.
Po drugiej stronie tego pawilonu natomiast odbywały się turnieje, gdzie również można było podziwiać zmagania graczy, ale także swoje stoisko miało Radio S K, gdzie stały samochody, które można było pooglądać, ale także sprawdzić się w symulatorze latania, do którego codziennie w każdy dzień targów była ogromna kolejka. Jednak to także było dopiero preludium do wszystkich atrakcji na targach, taka przystawka, dopiero stąd można było się udać do, nazwijmy to, właściwych miejsc. Oprócz tego było bardzo dużo miejsc, gdzie można było zagrać w gry, które już dawno miały swoją premierę, na przykład Minecraft, gdzie bardzo dużo młodych graczy było z rodzicami, Lego Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów, która pozornie może się wydawać, że jest wyłącznie dla młodszych graczy, ale w praktyce jest tak, że gra została w porównaniu do poprzednich części, jeżeli chodzi o gry Lego, rozbudowana i przypomina nieco grę F P S. Oprócz tego były także gry, które dopiero co przed targami miały swoją premierę, jak na przykład N B A czy Lego Brawls. Obie te gry również były oblegane przez bardzo dużą ilość graczy. Ku mojej uciesze było także miniaturowe stoisko gier retro, gdzie można było między innymi zobaczyć, jak ludzie grają w Tetrisa, Mario czy Contrę. A dodatkowo, kiedy impreza się rozkręciła, to nawet ludzie z obsługi zaczęli komentować poczynania graczy. Między innymi, jeżeli jeden gracz spotykał się z drugim graczem i toczyli walkę, lub jeżeli współpracowali, to jakiś prowadzący z obsługi komentował to, co się dzieje, starając się wejść w rolę takiego komentatora sportowego. Obok można było także przyjrzeć się nowym komputerom, które prezentowały się wizualnie w dość okazały sposób. Gorzej z cenami, ale zawsze można było przynajmniej sobie na nie popatrzeć.
Kiedy była możliwość zapytania obsługi właśnie w tamtym miejscu, to niestety ceny tych komputerów były naprawdę ogromne, a dodatkowo ilość prądu, które zjadał dany komputer, także była wysoka. Tutaj także na przykład w niedzielę odbywały się zawody w C S G O. Oprócz tego obok można było się przejść i obejrzeć różnego rodzaju, e, porozwieszane elementy związane z cosplayami. Na przykład można było zobaczyć, e, jak wygląda Thor, jak wygląda Wonder Woman. Także można było sobie zrobić przy tym zdjęcie i zobaczyć, jak dane osoby starają się przygotować ubrania, które potem noszą i zdobywają dzięki temu nagrody, ale także jakby ożywiają dane, e, postacie z ulubionych seriali, czy filmów, czy gier. Ja chciałbym jednak się skupić, ponieważ nie ma fizycznej możliwości, żeby dokładnie o wszystkim powiedzieć, gdyż w tych pawilonach było bardzo dużo różnego rodzaju stoisk, można było z każdym porozmawiać. Niestety nie, nie, też nie było możliwości wypytać o wszystkie szczegóły, ponieważ tam cały czas coś się działo, inne osoby dopytywały, ale jednak chciałbym się skupić przede wszystkim na wystawcach, do których przede wszystkim chciałem się udać. Wcześniej przeglądając spis wystawców, bardzo chciałem się udać na stoisko Nintendo, Xboxa, Ubisoftu czy Bethesdy. Jeżeli właśnie mowa o tych większych studiach, to żadne z nich nie zaprezentowało niczego nowego, o czym wcześniej byśmy nie wiedzieli. Myślałem, że zaskoczyliby nas czymś. Ubisoft dał na przykład możliwość zagrania sobie Far Cry'a sześć albo Assassin's Creed Valhalla, ale te gry już również były wcześniej wydane. Jednak bardzo duża ilość graczy, przede wszystkim osoby, które skupiają się na mainstreamie i na, e, przede wszystkim grach A A A, no nie podchodziły tam za bardzo, ponieważ te gry już dawno mieli w domu. Ale był także zamknięty pokaz gry Skull and Bones, gra, która po raz kolejny została przełożona. Było to za zamkniętymi drzwiami i był tam pokazany mniej więcej około piętnastominutowy gameplay z gry z komentarzem. Dodatkowo nie był on przygotowany specjalnie na to wydarzenie, ponieważ na końcu, po całym zakończeniu, oprócz tego, że pojawił się tytuł, to również było pokazane, że jest to dokładnie ten sam gameplay, który mieliśmy okazję zobaczyć na Gamescomie tego samego roku.
Prezentacja była taka sobie, dlatego że można było zobaczyć osoby, które wychodziły podczas tego pokazu akurat w tym momencie, w którym ja tam byłem. Jest to gra przede wszystkim nastawiona na kooperację i grę sieciową. Premiera tej gry ma mieć miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Z kolei sąsiednim stoiskiem było stoisko Nintendo, które zajmowało naprawdę duży fragment i była możliwość między innymi zagrania Xenoblade Chronicles trzy, Mario czy Monster Hunter. Muszę przyznać, że stoisko przyciągało swoją uwagę i ciężko było zagrać w cokolwiek szybko, ponieważ kolejki były ogromne. Dodatkowo w piątek, czyli pierwszego dnia targów, była możliwość odebrania takiej gazetki, w której było pokazane to, co planuje Nintendo w najbliższym czasie, więc można było sobie to wziąć za darmo i można było zobaczyć, jakie premiery nas interesują. Oprócz tego było również stanowisko, gdzie można sobie było obejrzeć różnego rodzaju pady z różnymi skórkami. Przede wszystkim też można było sobie zaplanować to, co się będzie chciało kupić w przyszłości. Również tam obok były symulatory jeżdżenia samochodem, gdzie naprawdę było, to sprawiało wrażenie, ponieważ było dużo ekranów, bardzo duża kolejka i fotel taki dostosowany do jazdy samochodem i można było się sprawdzić. <laughs> Nawet w pewnej chwili można było zauważyć, że prowadzący już po jakimś czasie chyba jest znudzony tym, ponieważ co chwilę tylko przypinał nową osobę i naprawdę kolejki były na tyle duże, że myślę, że tam cały czas był ruch. Naturalnie obok można było także sobie zobaczyć sprzęt, między innymi Komputronik pokazał swój asortyment, który następnie znajduje się w sklepach, ale także można było sobie bezpośrednio kupić tam różnego rodzaju słuchawki, klawiatury i tak dalej. Pawilon obok był, myślę, że jednym z najciekawszym, ponieważ tam znajdowało się stoisko Xboxa i miałem nadzieję, że tam coś również nowego się pojawi i w praktyce tak było. Oprócz tego obok Xboxa była Bethesda. Myślałem, że Bethesda pokaże coś na przykład związanego ze Starfieldem. Ze Starfieldem była tylko wielka wielka figurka, która stała, można było sobie zrobić przy niej zdjęcie i dzięki temu było wiadomo, że nadal ym, Bethesda pracuje nad tą grą, która premierę ma mieć w tamtym czasie, mówiono, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Oprócz tego można było sobie zagrać w Deathloopa, który również miał swoją premierę, ale przede wszystkim stanowisko Xboxa tutaj w tym rejonie świeciło, ponieważ tam oprócz tego, że można było sobie zagrać w nowe tytuły, to także można było zobaczyć oczywiście gry, które w tym momencie są w Game Passie, na przykład gry związane z samochodami, Forza Horizon, można było usiąść, tam oczywiście też były kolejki, ale najważniejszymi tytułami dla mnie, ponieważ ja tam głównie przyszedłem po to, żeby zobaczyć, jakie są premiery. Oczywiście wiedziałem o tych premierach, ale chciałem zobaczyć, jak to ma się w praktyce i była między innymi gra Lies of P, gra, która jest znana już z Gamescomu, gdzie była pokazana. Jest to swego rodzaju Souls-like, w którym przejmujemy kontrolę nad postacią Pinokia, znanego Pinokia oczywiście z książek, czy między innymi z bajek Disneya, ale przeniesionego w zupełnie inny świat, świat steampunkowy. Więcej tych informacji na temat tej gry przekazałem w materiale związanym z Gamescomem, jednak tutaj miałem możliwość zobaczenia, jak ta gra wygląda w praktyce i faktycznie może ona spełniać bardzo dużo różnych funkcji, nie tylko jako Souls-like, ale także jako dobra przygoda, gdzie przejmujemy kontrolę i mamy różnego rodzaju funkcje, dzięki którym możemy pokonywać przeciwników. Jest troszeczkę inna niż to, co dotychczas widzieliśmy. Oprócz tego była między innymi gra The Last Case of Benedict Fox, czyli swego rodzaju gra platformowa, która przede wszystkim na pierwszy rzut oka przyciągnęła mnie, ale już wcześniej, nie tylko na tych targach, poprzez swoją nietypową grafikę, ale również jest to gra platformowa, gdzie widzimy naszą postać z boku, przemierzamy przez różnego rodzaju tajemnicze, takie troszeczkę potworne lokacje i rozwiązujemy zagadki, walczymy z przeciwnikami, co również nie wydaje się zbyt proste i z tego, co tam niektórzy, niektóre osoby mówiły, to można było usłyszeć to, że bardzo dużo osób czeka na tę produkcję, żeby ją sprawdzić. Oczywiście oprócz tego pojawiła się gra A Plague Tale Requiem, która tak naprawdę kilka dni po P G A miała swoją premierę. Jest to kontynuacja gry, w której przenosimy się do średniowiecznej Francji, gdzie przejmujemy kontrolę nad dwoma postaciami, którymi musimy przemierzać przez skażone plagą miasta, tereny i poznajemy historię i właśnie główny nacisk w tej grze jest postawiony na historię. Naturalnie obok Xboxa, ponieważ w tym roku przypadało dwudziestopięciolecie marki Fallout, można było zobaczyć różnego rodzaju fanty z tym związane, na przykład hełm, czy jakaś broń, czy nawet taka makieta pokazująca określony budynek właśnie z tego uniwersum.
Idąc dalej, również można było zobaczyć gry, które będą miały swoją premierę. Między innymi można było zagrać w System Shocka. Jest to gra z lat dziewięćdziesiątych, swego rodzaju cyberpunk, gdzie widzimy cały świat z pierwszej osoby, jednak nie jest to typowy F P S, ponieważ w tej grze pojawiają się również różnego rodzaju elementy R P G, zagadkowe i gra zostanie przeniesiona na zupełnie nowe, nowy silnik, jednak z tego, co można było zobaczyć w ogrywanym fragmencie, to ta gra oddaje tak naprawdę to, co miało miejsce w latach dziewięćdziesiątych, tylko przeniesione na dzisiejsze czasy. Natomiast jeżeli chodzi o wygląd, o wizualia, to prezentuje się naprawdę dobrze. Jednak z tego, co było wiadomo, gra po raz kolejny została przeniesiona i póki co swoją premierę ma mieć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dalej można było sobie zagrać w grę Floodland. Jest to gra polska, która swoją premierę ma w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Buduje się miasto w świecie, w którym był kataklizm, który zalał tak naprawdę cały świat i musimy przejąć kontrolę nad postaciami, budując kolejne schronienia, budując kolejne budynki i starając się pomóc mieszkańcom przeżyć w tym okrutnym świecie. Po drugiej stronie z kolei była gra The Last Oricru. Jest to debiutancka gra czeskiego studia, która na pierwszy rzut oka graficznie prezentuje się naprawdę dobrze, jednak w praktyce gra widać, że jest niskobudżetowa, ponieważ twórcy chcieli stworzyć coś na wzór właśnie Souls-like'a, jednak w praktyce okazuje się to inaczej. Oprócz tego naturalnie było tam różnego rodzaju więcej atrakcji, jednak to były przede wszystkim tytuły, które swojej premiery jeszcze nie miały.
Jednak ostatnim pawilonem, w którym warto się było udać, był pawilon, gdzie były zaprezentowane gry niezależne. I oprócz tego, że były pokazane gry niezależne, które będą miały swoją premierę, które mają bardzo małe budżety, to także można było rozmawiać z twórcami, którzy pokazywali koncept dopiero gry, którą oni planują zacząć robić i zobaczyć chcieli, w jaki sposób ludzie zareagują na to, czy warto w tym kierunku iść. Oprócz tego naturalnie było eleven bit Studios, które będzie pokazywało grę The Invincible. Jest to gra, która będzie bazowała przede wszystkim na powieściach Stanisława Lema. Można powiedzieć, że jest to retrofuturystyczny thriller science fiction, gdzie gracz przejmuje postać właśnie z pierwszej osoby i musimy się odnaleźć w kosmicznym, tajemniczym świecie. To stoisko naprawdę prezentowało się już z daleka, ponieważ było czerwone i można, i zwracało na siebie uwagę zaraz po tym, jak się weszło do pawilonu. Naturalnie oprócz tego była, tak jak było wspomniane wcześniej, na billboardzie mieliśmy Medieval Dynasty i tutaj również można było podejść do ich stoiska, które prezentowało się w dość ciekawy sposób, ponieważ wszyscy ta, wszystkie tam osoby były ubrane w sposób adekwatny do czasów średniowiecznych. Również tam wykonywali różnego rodzaju czynności. Można było sobie oczywiście popatrzeć, jak gra wygląda. Naturalnie ta gra miała również premierę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Oprócz tego było stoisko związane z motion capture, można było sobie zobaczyć, jak osoby, które są podstawą postaci w grze, są ubrane i jak ich ruch jest przenoszony na ekran i wtedy przerabiany odpowiednio przez grafików, a następnie wrzucany do gry, żeby spowodować, że dana postać będzie się zachowywała w jak najbardziej naturalny sposób dla człowieka. Było tutaj naprawdę bardzo dużo stoisk, które można było sobie zobaczyć. Były również gry, które bazowały na pixel arcie. Można było zobaczyć grę, która bardzo przypominała Heroes Might and Magic trzy. Można było zobaczyć gry naprawdę proste, gdzie na przykład prowadziło się swoją karczmę, w której można było przygotowywać różnego rodzaju alkohole. Także naprawdę każdy mógł znaleźć coś dla siebie i faktycznie bardzo dużo miejsc było obleganych przez graczy i ciężko było dostać się, żeby zagrać w dany tytuł.
W taki właśnie sposób przedstawiało się P G A w tym roku. Każdy mógł te targi odebrać w inny sposób, ponieważ to zależy od tego, na co był nastawiony. Czy przyszła osoba tutaj tylko po to, żeby wziąć udział w różnego rodzaju turniejach, a może inna osoba przyszła tutaj, żeby zobaczyć konkurs cosplayerów. Z kolei jeszcze inna osoba mogła przyjść zobaczyć, jakie będą premiery w nadchodzącym czasie. Jednak można było także tutaj przyjść z młodszymi graczami, żeby sobie mogli zobaczyć gry, które były dla nich przeznaczone, żeby w jakiś sposób miło spędzić czas. Ja w tym momencie dziękuję wszystkim za uwagę, zapraszam do komentowania, subskrybowania. Jeżeli jesteście zainteresowani kolejnymi wydarzeniami, nie tylko gamingowymi, ale także do wyrażania swojej opinii na temat targów P G A, jeżeli ktoś był na nich któryś dzień i zobaczył to, co się tam dzieje. Tymczasem trzymajcie się.